Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Gdzieś u początku ruchu oazowego diecezji krakowskiej śpiewaliśmy wraz z dziećmi młodymi takie słowa. Każde spojrzenie na krzyż niech niepokojem zagości, bo wszystko w życiu to nic wobec tak wielkiej miłości. Dlaczego niepokojem ma spojrzenie na krzyż zagościć? Przecież Jezus powiedział: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Nie tak jak daje świat, ja wam daję. Ale Jezus także powiedział: nie przyszedłem dać światu pokoju, ale miecz. Odtąd dwoje będzie przeciwko trojgu, troje przeciwko dwojgu, matka przeciw córce, córka przeciwko matce i tak dalej. Znane słowa. Być może właśnie krzyż, podejście do krzyża tworzy ten niepokój. Moi drodzy, krzyż był zawsze, odkąd istnieje człowiek i ziemia. Może to takie banalne porównanie, ale kiedy wchodziłem dzisiaj rano do świątyni, ksiądz proboszcz pokazał mi odnowione kraty w oknach tej świątyni. Bardzo pięknie odnowione. Jeszcze nie tylko kraty, ale i okna. Każda krata układa się w krzyż. Nasze ciało jest w postawie krzyża. Nie da się oczu od krzyża oderwać. U pogan krzyż w kształcie swastyki był symbolem słońca. Notabene hitlerowcy, Niemcy zawłaszczyli ten krzyż jako znak hitlerowskich Niemiec. Dzisiaj ta forma krzyża jest zakazana. Zbezcześcili ją ci, którzy wywołali drugą wojnę światową. Kojarzy się ten krzyż swastyka Z ogromnym cierpieniem, bestialstwem, który zabił miliony ludzi. Zawłaszczony krzyż. Jak dzisiaj próbuje się zawłaszczyć tęczę, która zawsze była znakiem w Biblii przymierza człowieka z Bogiem. Zresztą cudowne zjawisko na niebie. Nieraz z zachwytem patrzyliśmy na nią. Po latach niestety może tak być, że tęcza będzie się nam kojarzyć z ideologią gender i z demoralizacją dzieci i młodzieży. Już teraz się tak kojarzy. Zawłaszczona tęcza. Krzyż był zawsze. Jezus zderzył się z krzyżem jako okrutną torturą. W tamtym czasie Rzymianie nie wymyślili gorszego sposobu niszczenia swoich wrogów, jak rozstawione krzyże na rozstajach, na których umierali w męczarniach ludzie skazani na śmierć przez Rzymian. Jednym z nich był Jezus Chrystus. I tak naprawdę On nadał inny wymiar krzyżowi. Kiedyś świadek Jehowy do mnie powiedział, dlaczego wy księża nosicie w klapach krzyżyki? Czy nosiłby ksiądz w klapie szubienicę? To także miejsce tortury i śmierci. Nie rozumiał ów świadek Jehowy tego, co my myślimy o krzyżu. To Jezus nadał krzyżowi inny sens. Moi drodzy, wobec krzyża można się w sposób różny ustawić, jako że tworzy on niepokój, to można próbować ukryć krzyż. Jak powiedziałem, ostatecznie nie da się tego zrobić. Ale są takie zamiary, kiedy gdzieś tam na australijskich górach zabito deskami krzyż, który ktoś postawił na szczycie. A nawet na polskiej ziemi, po ostatnich wypadkach na Giewoncie, profesor Hartman uważa, że należy ten krzyż ściągnąć stamtąd, bo przynosi śmierć ludziom.
Chciałoby się owego profesora odesłać do słów świętego papieża Jana Pawła drugiego, największego z Polaków, który mówił, stojąc w Zakopanem, o krzyżu na Giewoncie jako, jako symbolu zbawienia, który się rozpościera miłosierdziem nad całą naszą ojczyzną. Można próbować krzyż ukryć. W okresie komunizmu zdejmowano go ze ścian szkół, urzędów pracy, zdjęto go z sal sejmowych. Dzisiaj tam jest, na szczęście. Zrywano te krzyże czasem z szyi młodych ludzi, takich jak tutaj stojących przy ołtarzu. Sam tego doświadczyłem w szkole, kiedy komunistyczny dyrektor zerwał mi łańcuszek z krzyżem, mówiąc, że szkoła jest świecka i takich znaków się tu nie nosi. Dzisiaj stewardesy mają z tym kłopot, bo niektóre linie lotnicze nie pozwalają im nosić takiego znaku na swoich szyjach. Można gorzej próbować krzyż zbezcześcić, sprofanować, zniszczyć jego całe przesłanie. Jeden z pseudoartystów współczesnych, bo jak ktoś nie umie rzeźbić, malować, to tworzy tak zwaną sztukę, performance. Nago położył się na krzyżu i udawał, że z tym krzyżem współżyje, spółkuje. Ale to już jest aberracja. Można krzyż uczynić znakiem gadżetem. Tego jest więcej. Wiele dziewczyn potrafi sobie kolczyki z krzyżykiem zawiesić w swoich uszach. Czasem modny dzisiaj tatuaż z krzyżem, który nie ma nic wspólnego ze znakiem zbawienia. Czy wreszcie wisiorek na szyi, czasem nawet z drogocennego metalu albo drogocennych kamieni, jak na obfitych piersiach Madonny, która kpi sobie z chrześcijaństwa, nawet śpiewając rozpostarta na krzyżu, z wielkim krzyżem na swoich piersiach. Gadżet, jak wszystkie inne ozdobniki.
Można wreszcie o krzyżu zapomnieć. Czy to jest możliwe? Miałem takiego ucznia, czy mam raczej, bardzo gorliwego kiedyś lektora. Czasem gorliwość potrafi zamienić się w niegorliwość, a nawet odejście całkowite od Boga. Chłop się pogubił całkowicie. Znalazł sobie kobietę o wiele starszą od siebie, rozwódkę, młodość, zmysły, pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha żywota, jak pisze święty Jan, i wszedł w to. Jako że wiem, jak żyje, a ciągle widzę na jego szyi krzyż, który mu dałem, maleńki krzyżyk z Ziemi Świętej. Pytam, jak ty to godzisz, że nosisz wciąż ten znak, a prowadzisz niemoralne życie? A on w szczerości serca mówi do mnie, jak idę z nią do łóżka, to zdejmuję krzyżyk i kładę na biurku. Potem po akcji ubieram go z powrotem. Czy można o krzyżu zapomnieć, prowadzić podwójne życie? Wreszcie, co może najczęściej, wobec krzyża jest się obojętnym. Niewierzący nie zauważają krzyży na rozstajach dróg, nie widzą ich na świątyniach, na wieżach naszych świątyń. Można naprawdę nie widzieć. Są o tym spore świadectwa. O takim niewidzeniu krzyża pisze współczesna poetka dwudziestego wieku, dla nas jeszcze współczesna, Jasnorzewska-Pawlikowska. Uśmiechnięci, obojętni, zdrowi, krążycie spokojnie w pobliżu, jak trawę żujące krowy obok tego, który umiera na krzyżu. Wprawdzie dzisiaj trudno już o krowę na pastwisku. Taki obrazek jest już prawie niewidoczny na wioskach. Ale oczami wyobraźni proszę sobie uprzytomnić krowę, której rzeczywiście krzyż nic nie mówi. Może tylko ją denerwować to, o ile krowa się może denerwować, że za płotkiem, za którym jest krzyż, jest taka świeżutka trawka do skubania, a ona tam nie ma dotarcia. Uśmiechnięci, obojętni, zdrowi, krążycie spokojnie w pobliżu, jak trawę żujące krowy obok tego, który umiera na krzyżu.
Są jednak tacy i myślę, że tacy my jesteśmy. Kiedy śpiewamy coś, co wypływa z naszych serc. W krzyżu osłoda, w krzyżu ochłoda dla duszy smutkiej, zmroczonej. Kto krzyż odgadnie, ten nie upadnie w boleści sercu zadanej. Tacy jesteśmy dzisiaj stojący pod krzyżem. Takie świadectwa słyszeliśmy wczoraj w drodze krzyżowej zgromadzonych tysięcy ludzi, Polska pod krzyżem. Takie świadectwo mamy w oczach, my starsi, młodszym trzeba to opowiedzieć i pokazać na zdjęciach, jak stary papież Jan Paweł drugi, schorowany i cierpiący, Wielki Piątek przed śmiercią, już nie miał siły, aby sprawować liturgii Wielkiego Piątku. Siedział w fotelu, wtulony w krzyż, który trzymał w swoich spracowanych, trzęsących się starych, schorowanych rękach. Wtulony w krzyż. Jakże wzruszający obraz sługi Bożego, papieża, który jest widzialną głową Kościoła, który się wtula w krzyż swego Pana, sam ukrzyżowany cierpieniem. Byłem w szpitalu, na moją salę przywieziono człowieka po bardzo ciężkiej operacji. Leżał w kącie sali, odwrócony twarzą do ściany i przez kilka godzin słyszałem jego modlitwę, modlitwę jednego słowa: Jezu, Jezu, Jezu. Nie miałem możliwości go zapytać, czy wzywa Jezusa ukrzyżowanego, ale jestem przekonany, że właśnie do tego Jezusa to swoje westchnienie zanosił. Być może nie mogąc znieść cierpienia, które nawet lekarstwa, które mu podawano, nie zlikwidowało. Jezu, Jezu, Jezu. Nie było to wołanie nadaremne. Moi drodzy, bo tak naprawdę chodzi o miłość. Całej prawdę o krzyżu można zamknąć i całą Ewangelię w zdaniu, któreśmy dzisiaj słyszeli z ust Jezusa. Tak Bóg świat umiłował, że Syna swego dał. Na co go dał? Na krzyż go dał. Spodobało się Bogu nas zbawić przez cierpienie Bożego Syna.
To od Jezusa się uczymy prawdę, czym jest miłość. Michel Quoist, francuski jezuita komentujący w telewizji francuskiej przez wiele lat Ewangelię, mówił między innymi, że miłość liczy się wielkością ofiary. I to jest ta prawda tej piosenki. Każde spojrzenie na krzyż niech niepokojem zagości, bo wszystko w życiu to nic wobec tak wielkiej miłości. Tyle kocham, ile potrafię siebie wam ofiarować. Doskonale to rozumią rodzice ofiarujący swoje życie dzieciom. Dobrze by było, żeby zrozumiały to dzieci z wdzięcznością żyjące i szanujące rodziców. Doskonale to rozumieją małżonkowie. Notabene moich dwóch uczniów wybrało się ze mną na pielgrzymkę do Ziemi Świętej. Dopiero po niej powiedzieli, że intencją było prośba pod krzyżem w Jerozolimie, żeby znaleźli, mówiąc kolokwialnie, kobiety swego życia. Ktoś powie owoc przypadku, dla nich to było owoc tamtej modlitwy. Do roku po pielgrzymce obydwaj znaleźli osoby, kobiety, które chciały z nimi przeżyć życie. Dzisiaj obaj panowie są małżonkami i ojcami, jeden trójki dzieci, drugi dwójki dzieci, nie bez trudu. Jedno z tych dzieci jest niepełnosprawne. Miłość potrzebuje wzajemności. Miłość to nie jest echo, jak pisał Norwid, któremu nikt na miłość nie odpowiedział, bo kiedy przestaje mówić, echo nie odpowiada. Jest piękne polskie słowo wzajemność. Miłość potrzebuje wzajemności, bo kto się tak oddaje jak Chrystus, potrzebuje odpowiedzi. Jeżeli im tej odpowiedzi nie ma, rozumieją to małżonkowie, to miłość jest ukrzyżowana. Rozumieją to kobiety porzucone przez mężów, mężowie porzuceni przez żony, dzieci porzucone przez rodziców. I znów, nawiasem mówiąc, dzieci rozwiedzionych rodziców nigdy nie leczą swoich ran. Czas nie leczy ich ran. Miłość potrzebuje wzajemności. Tego nas uczy Chrystus. Jest jeszcze jedna sprawa, którą nie mogę pominąć, stojąc dzisiaj z wami pod krzyżem. Naszych powrotów. Bo nie jest, jak zawsze to mówiłem, największą przewiną człowieka, że upada. Pokusy bywają ciężkie, a człowiek jest słaby, szczególnie młodzi, dojrzewający to rozumieją.
Największą przewiną człowieka jest to, że w każdej chwili mógłby wrócić, a tego nie czyni. Nasze powroty mają sens dlatego, że Chrystus wziął na siebie nasze grzechy. Dosłownie słyszymy to, kiedy kapłan w imię Chrystusa, działając in persona Christi, mówi: i ja odpuszczam Tobie grzechy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Co za radość, ulga, powstanie, nowe życie. Chce się żyć. Przebaczenie grzechów. Czasem powroty są po latach. Adam Asnyk pisze taki wielki poemat Pod stopy krzyża. Nie jest czas ku temu cały poemat wam przeczytać. Przeczytajcie w domu. Znajdźcie, teraz wszystko można odnaleźć, nawet w internecie. To jest tylko ta dobra strona internetu, bo jest wiele złych stron. Pisze w tych słowach tego poematu Pod stopy krzyża takie wyznanie. Na mojej piersi spoczywał schowany maleńki krzyżyk ze słoniowej kości, świadek młodzieńczej wiary nieskalanej, dar macierzyńskiej najczystszej miłości, co przetrwał wszystkie burze i szaleństwa znakiem cichego, boskiego męczeństwa. Kiedy go teraz na piersi zbolałej po latach tylu znalazłem niewierny, tak mi się wydał znowu jasny, biały, taki potężny i tak miłosierny, że znów tęsknotą zadrżało mi łono za tą postacią tyle uwielbioną. Więc posłuchałem słodkiego wezwania i oto idę z mym sercem schorzałym i pewny jestem Twego miłowania, bom wiele błądził, lecz wiele kochałem i drogi życia przeszedłem cierniste, więc Ty mnie teraz nie odepchniesz, Chryste. Moi drodzy, może w tym kontekście warto na nowo zawiesić medalik z krzyżykiem na szyi. Sam go noszę od ponad dwudziestu lat. Nigdy go nie zdejmuję. Taki dobry przypominacz, kim jestem, do kogo należę, kto mnie zbawił. Codziennie oglądam ten krzyż w lustrze. Czasem może ochronić przed dziadostwem. Jak w przypadku Asnyka pomoże powrócić. Mam nadzieję, że ten lektor noszący mimo wszystko ten krzyż kiedyś wróci.
Kiedyś wróci, Bóg to wie. Wrócić do krzyża na szyi, a nie do jakichś gadżetów, znaków zodiaku, serduszek. Tylko do krzyża, znaku naszego zbawienia. Przywróci temu znakowi wartość poprzez bardzo wyraźne czynienie krzyża na sobie. Jak pisał ksiądz Twardowski, namaluj krzyż na sobie w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Zresztą pilnując tego, kiedy zaczynam liturgię dla tych, którzy są zgromadzeni, usłyszałem kiedyś słowa wdzięczności. W Karwi to było. Podszedł do mnie po mszy świętej jakiś człowiek, przedstawił się imieniem, nazwiskiem, że jest warszawiakiem. Notabene się skrzywiłem, bo my krakowiacy różnie z warszawiakami i śpiewamy Nie przenoście nam stolicy do Krakowa. To jednak usłyszałem ciepłe słowo. Księże, ja tu przyjeżdżam wtedy, kiedy ksiądz jest na rekolekcjach z młodzieżą od lat. Chciałem księdzu podziękować za to, że ksiądz mnie i mojego syna nauczył się żegnać. Wychodźmy z tym znakiem z domu. Wyruszajmy samochodem w podróż z tym znakiem. Nie bójmy się przyznawać do krzyża w tym świecie neopogańskim, w którym przyszło nam żyć. Może dzisiaj trzeba na nowo zamienić słowo w czyn. Tej pieśni jeszcze z czasu Solidarności. Nie zdejmę krzyża z mojej ściany za żadne skarby świata, bo na nim Jezus ukochany grzeszników z niebem brata. Nie zdejmę krzyża z mojej duszy, nie wyrwę go z sumienia. A gdy zobaczę w poniewierce Jezusa krzyż i ranę oraz przebite Jego serce, w obronie krzyża stanę. Trzeba nam bronić krzyża. Trzeba nam być dumnym z tego, że jesteśmy uczniami Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. I trzeba nam mówić to światu z odwagą, z odwagą, z odwagą. Amen.